Witajcie, moi mili wtorkowicze, kochani. Pewnie część z Was czytała już wiadomość, którą zamieściłam chyba w Wigilię wieczorem, ale też chcę Wam jeszcze powiedzieć tak od serca, co było podyktowane moją decyzją. Między innymi to, że sami wiecie, że przez te ostatnie wtorki to no, e, załamało mnie ciągłe szukanie Waszych komentarzy, bo nie tak miało być. Nie miało być to mówienie moje do w przestrzeń, tylko mają to być spotkania wspólne nasze na zasadzie rozmowy. Zresztą wiecie, jak jest i jak miało być. Niestety jest coraz gorzej i no, e, po, muszę się poddać. Muszę się poddać, bo, bo mnie to przerasta. Ja jestem tylko człowiekiem i e, no, za trudne to jest dla mnie. Szukanie tych waszych komentarzy, taka nieświadomość, czy jest ktoś, czy ktoś jest ze mną, czy, czy ja wiem, że wy jesteście. Tylko wiecie, jak się mówi do ekranu, to, no to jakiś, jakaś taka interakcja. Zresztą sami wiecie, jak było na pierwszych wtorkach, że czuliśmy się wszyscy razem, jak, jakbyśmy siedli przy stole i rozmawiali z sobą. I o to właśnie mi chodziło. Niestety Facebook robi wszystko, żeby, żeby to ograniczyć, jakieś algorytmy, w ogóle nie wiadomo co. Więc no, postanowiłam, postanowiłam wycofać się w ogóle z życia facebookowego, bo y, powiem Wam szczerze, że zaczyna mi to coraz bardziej przypominać taki wielki targ. Posłuchajcie sobie piosenki Alicji Majewskiej, Wielki Targ, z taką uważnością i właściwie to ona śpiewa o Facebooku. To już była jakaś przepowiednia. I powiem Wam, że ja nawet dostałam takiej niechęci do reklamowania swoich książek na Facebooku, bo jak ja widzę wysyp pisarzy, którzy przeciskają się z reklamowaniem swoich książek, to sobie myślę, Boże, co za czasy nastały, żeby, żeby w ogóle twórczość ograniczyć do, do przepychanki na mediach społecznościowych. Gdzie, gdzie, gdzie to wszystko poszło, w którym kierunku? I ja osobiście, nie wiem jak wy macie, ale mnie osobiście nachalne reklamowanie książek przez pisarzy po prostu odrzuca. Jeżeli coś znajdę, to znajdę i kupuję. Jeżeli ktoś poleci, to kupuję. Ale nie, no nie wiem, nie wiem, czy wy tak macie, ale ja tak mam, że mnie to po prostu odrzuca. Kiedy widzę, wiecie, zdjęcia w różnych pozach, w różnych konfiguracjach, książki, pisarza, wszystkiego razem i w ogóle, dlatego ja, ja tego nie potrafię. Kiedyś byłam jeszcze na takiej fa- fazie, że, że to robiłam, ale to było w ogóle nieskuteczne, bo teraz dopiero wiem dlaczego, bo pewnie jest więcej takich ludzi, których to po prostu odrzuca. E, dlatego e, na razie się wycofam w ogóle z wszystkiego takiego, wiecie, e, medialnie społecznościowego. Mam swoją stronę gabriela kotas kropka p l i na tej stronie, na, w zakładce blog, na pewno będę się dzieliła tym, co tworzę, tym, co powstaje. E, tam są też moje książki. Mm, można mnie znaleźć po prostu. Mam swoje miejsce w sieci, za które płacę i które jest moje. I to była dobra decyzja, chociaż już też chciałam zrezygnować z tej strony. Ale jeżeli ktoś szuka, ten znajdzie, więc po prostu subskrybujcie stronę i, i, i tyle. A, a co do naszych spotkań, no oczywiście grupa zostaje, bo ja pewnie wrócę. Tylko nie wiem, muszę przemyśleć jakąś formę, cokolwiek, żeby to miało sens, żeby to było, żeby to były takie spotkania, jakie były na początku, a nie żebym ja połowę czasu e, straciła na to, żeby szukać, e, żeby z wami po prostu no, rozmawiać, tak? Żebym znalazła, kto co napisał, bo to sami wiecie, jak potem to wygląda, no. Wątek się gubi, zanim ja to znajdę, jest cisza. No nie tak było na początku, no w taką stronę to zmierza. Nie wiem, muszę poszukać, po, poorientować się po jakichś platformach, gdzie można zrobić spotkanie, gdzie można po prostu uczestnikom wysłać link i, i zrobić to poza Facebookiem, bo, bo tak dalej to, to ja, ja się poddaję, naprawdę. A jest też czas, jaki jest, no taki też ciemny, e, cichy, bez ptaków. Właśnie sobie dzisiaj pomyślałam, że ptaki odleciały do ciepłych krajów, bo w lesie cicho, to, to ja też odlatuję. E, może nie do ciepłych krajów, ale gdzieś tam w ciepłe miejsce. Na pewno będę się dzieliła z wami z Tyńca, bo jednak, jednak podjęłam decyzję, że jednak Tyniec, nic innego go nie zastąpi. Więc w połowie, a właściwie pod koniec stycznia będę w Tyńcu i na pewno będę się dzieliła, ale to tak jak mówię, na stronie. Także zaznaczcie sobie ją gdzieś tam w ulubionych, jeżeli oczywiście macie ochotę, i obserwujcie, bo, bo na razie tutaj mnie po prostu nie będzie.
No, także pozdrawiam Was bardzo, bardzo ciepło. Życzę w nowym roku wszystkiego pięknego, kochani moi. I bądźmy w kontakcie. Zresztą większość z nas ma powymieniane numery telefonów i WhatsAppy i inne. Także jesteśmy w kontakcie. Jeżeli macie ochotę, to po prostu dajcie znać. To ja Wam będę linka wysyłała ze strony do, e, z nowego wpisu, chociażby na WhatsAppa. Bo z Messengera też już się wycofuję, dlatego że on jest połączony z Facebookiem, a jeżeli nie, to też nie mam ochoty jakoś go oglądać. W większości z Was mam numery telefonów. Jeżeli macie ochotę, napiszcie czy na maila, czy es em esem, czy moje dane. Wszystkie macie też w zakładce kontakt na stronie, więc no po prostu odsyłam Was na stronę, bo, bo tam się na razie przeprowadzam. Póki co. Także e, na razie tutaj robimy przerwę. Oczywiście grupa jest, wrzucajcie, dzielcie się, bo to nie znaczy, że teraz ta grupa ma się rozpaść, nie? <laughs> Bo po to ona jest. E, także dzielcie się, wrzucajcie, bo ja też tam będę oczywiście zaglądać od czasu do czasu. Ale jakoś tak wyczerpałam się tym, tym wszystkim, żeby się tu po prostu udzielać. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie i pozdrawiam Was i życzenia noworoczne jeszcze Wam przyślę oczywiście, kto będzie chciał. Więc tak jak mówię, zapraszam do kontaktu, a z mediami póki co biorę separację. Trzymajcie się, moi mili.